Elo widzowie, mm, dzisiaj nagrywamy z moim kolegą. Hy, hy, hy. Przywitaj się.
No dzień dobry widzowie, dzień dobry, dawno się nie widzieliśmy, bo miałem jakieś problemy, no. Ja udawałem tego tatę, no wiecie. No. Więc zostawcie suba, proszę. Mój kolega teraz potrzebuje pieniędzy dla swojej, e, dla swojej, dla swojego kuzyna, bo ma operację. Zostawcie mu suba, proszę.
Poproszę widzowie, jakbyście zostawili subika, łapeczkę. Dobra, y, dawa, dawaj wsiadaj. Mm, dawaj wsiadamy do tego. Y, do takiego fajnego lamba dla dwóch osób. Dawaj, dawaj, wsiadaj. Wsiadaj tutaj prędkość. Dobra, wsiad wsiadłeś? Wsiadłeś?
Tak, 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 tak. Dawaj te za siedem, siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć Robuxów.
No dobra, dobra, dawaj. Dawaj zrobimy sobie ten domek. A wy widzowie, proszę, zostawcie suba i łapeczkę. Dobijam siedemdziesiąt dwa subskrypcje, a chcę, a chcę dobić sto subskrypcji. A tak to to chcę dobić siedemdziesiąt dwa, chcę dobić tak naprawdę sto. No bo patrzę na innych youtuberów, którzy mają sto subskrypcji i też bym chciał. Więc zasubskrybujcie, dla mnie zasubskrybujcie. Widzicie, mój kolega potrzebuje mm, pieniędzy, więc zasubskrybujcie mój kanał i potrzebuje tych subskrypcji. Subskrybujcie mój kanał. I no, dobra, tutaj y, już robię tak, dobra. Dawaj na siłkę sobie pójdziemy, czy nie?
Nie, nie, na razie sobie zjedzmy, bo...
Dobra.
Dawaj robimy, um, um, zrobimy imprezę.
O widzowie, zrobimy imprezę z moim koleżką, więc zobaczycie, jak to będzie wyglądać.
A w sumie ja idę poćwiczyć, ty co, zrób nam jedzenie, dobra?
Dobra. Patrzcie, tutaj mój kolega ćwiczy sobie, tutaj brzuszki. A ja zrobię jedzenie nam, więc dobra. Lecimy na górę sobie zrobić, i zrobić mojemu koledze i sobie jedzenie, więc sobie wyciągamy hot dogi. Yy, aha, nie maka, bo maka będziemy jeść wieczorem. Dobra. Yy, to już szykuję nam. Dobra. Dobra, wzywam. Ym, dawaj, już mo może, możemy jeść.
Dobra, dobra, już idę, spokojnie, spokojnie, już idę, idę, idę.
O Boże, nie mam sił. Masakra, ale zrobimy, myślę, tą imprezę, bo musimy chyba.
No musimy, musimy. Dobra.
O, miam, miam, ale bardzo dobre, bardzo i to bardzo.
No, no, no dobra, zrobiłem hot dogi. Samoręcznie, dziwne, ale dobra, co nie? Yy, niom, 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 niom. Nie, nie chcesz już jeść?
Nie, ja chcę, bo bardzo dobre.
No niestety to dokończę. Patrzcie, jaki piękny, widzowie, widoczek. Niesamowity. E, Okej. Czemu spadłem? Dobra. Szybko lecimy do mojego kolegi i myślę, że będziemy się kąpać z moim kolegą. Bo jest bardzo ciepło, jest ponad z, tak, tak można powiedzieć, z dwadzieścia stopni i jest jak dla mnie gorąco. Dzisiaj będziemy się w ogóle kąpać i robić imprezę. I sobie w ogóle pójdziemy jeszcze na kepsa, a różne. No dobra, to nie wiem, włączę nam chyba telewizor, co nie?
Nie, nie, ja idę sobie chyba nagrywać. Ja chyba idę sobie do pokoju. Jeszcze sobie wezmę tutaj ym, profesjonalnego. Yy, ale jakiego? Hmm. Może pojedziemy do lodziarni, plo, proszę.
No dobra, widzowie. Jedziemy do lodziarni, dawaj. Dobra, ja już siadam do autka. Mm, już się robi powoli noc.
Co? Robi się noc, no nie, no. Szkoda, ale no ok. Ja już tutaj wsiadam do auta, bo...
Dobra, jedziemy, widzowie. A, dobra, tutaj pyk, pyk, żeby nie obrysowało. Dobra, otwieramy garaż, wyjeżdżamy. Zamykamy garaż, dobra, teraz wyjeżdżamy sobie na loda, jedziemy. Później myślę do chyba do kościoła, co nie?
No, do kościoła będziemy musieli, bo poniedziałek.
Mm, dobra. W poniedziałki i chyba we wtorki, co nie?
No, no. Ja poczekam w aucie.
Dobra. Tylko to muszę usunąć, widzowie. Dobra. <clears throat> Bierzemy sobie na wynos.
Aha, jeszcze nie zapłaciłem, no to zapłacę. Zapłac... Yy, to chyba samoobsługowo, ale to są kamery, więc może przyjechać w każdej chwili policja, wolę zapłacić. Mam taki bogaty dom i bym musiał je sprzedać, bo na razie nie mam kasy. Dobra, już mi się skończyła cała kasa. No nie cała, ale... Dobra, trzymaj, trzymaj, bo wziąłem dwa, dwa zestawy. Yy, czekaj. Proszę.
Dzięki, dzięki.
Dobra, ty trzymaj te opakowania. Teraz jedziemy sobie do lodziarni i jedziemy no, do kościoła. W sumie jeszcze zajedziemy sobie do sklepu. Dobra, ty tu możesz poczekać, ja szybko skoczę. Dobra?
Dobra, dobra.
Dobra, więc szybko zrobię takie zakupki. Takie szybkie. Dobra, wezmę sobie wózek i sobie co będzie najlepsze. Na przykład Doritosy sobie weźmiemy. Ehm, pizzę, bo pizza będziemy też chyba jeść. No będziemy, będziemy. E, chyba kolkę weźmiemy, bo mój kolega będzie pić kolkę. Ja tymbarka sobie wezmę, jeszcze wodę jakąś do jakieś ciasteczka, no i czekoladka. Myślę, że wystarczy. No, dzień dobry, dzień dobry. Ile za to? Tysiąc złotych, rozumiecie? Idealnie mam tysiąc, dobra. Już płacę. Yy, bierzemy i spierdzielamy. Nie no, żartuję. Yy, po prostu idziemy do auta. Dobra. <clears throat> Pyk. Dobra, wsadziliśmy sobie. Dobra, już możemy chyba jechać. Do...
Dobra, właśnie jedziemy. Dobra, let's go! Su!
Jakie jest o co ci chodzi? Dobra. Nie wiem. A, jedziemy sobie, widzowie. Mm, Okej. Okay. Sobie tutaj jedziemy. Pyk, pyk. Dobra, sobie jedziemy autkiem. To znaczy naszą furą. To nie jest auto, to jest jakiś mały, to udawałem. Furka. To jest Lambo. Lamborghini najnowsza. No, dawaj, dawaj, dawaj. Wsiadasz?
No, już mam, dobra. Dobra, ja już idę do kuchni.
Aha, dobra, ja coś sprawdzę, bo muszę coś tam sprawdzić sobie.
Na telefonie. Czekajcie, wyciągnę telefon z kieszeni. Ktoś do mnie napisał? No, piszą do mnie. Hm. Dobra, odpiszę jutro, jutro będę miał wypłatę z pracy, znaczy z YouTube. Więc subskrybujcie mój kanał, widzowie, dobijam siedemdziesiąt dwa. Nie będę ciągle tego mówił, co nie? Dobra, to tutaj zakupki już rozpakuję. Dobra. Zakupki tu rozpakujemy. Yy, Okej, czekajcie, dobra. Dobra. Yy, już rozpakowaliśmy zakupki, więc subskrybujcie nasz kanał, mój kanał. Więc na razie, elo.